Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Matrix. To będzie taki odcinek, że raczej już nie będę nagrywał na YouTubie, dopóki sobie nie kupię nowego kompa. Tak, z tym mam problemy, tutaj możecie zobaczyć, że bateria mi siada.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you.
Tutaj. Ciągle mam, niby mam 100%, ale jak odłączę, to on mi się wyłącza.
I can't live a lie, running for my life. I will always want you. Don't you ever say I just walked away. I will always want you.
Raczej wam tego nie będę prezentował.
I can't live a lie, running for my life.
No.
I will always want you.
Tu mam tylko coś. Wolę tego nie włączać, bo zaraz mi tutaj to zniknie.
Don't you?
Czekajcie, trochę was tutaj zmniejszę. Tak chwilowo.
Don't you? Don't you? Don't you never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in.
No. Jakby wam to powiedzieć, już raczej nie będę nagrywał. Niestety. Komp mi się zwalił. Ale co poradzić, moi drodzy? Ja będę kończył. Ja byłem Matrix. A, no i tak, zapomniałem chyba, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, zapominam. Zapraszam do oglądania #Matrixa, oczywiście. I też zachęcam do obejrzenia moich wszystkich filmików i zostawienia łapki w góry. No dobra, ziomeczki, dziękuję wam bardzo serdecznie, że ze mną byliście. Ja byłem Matrix, a to była zapowiedź, że raczej już nie będę nagrywał. Dziękuję, hej, cześć, siema. Na razie.